Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rok temu tę Ewangelię dzisiejszą rozważałem dosyć obszernie, więc nie chciałbym się powtarzać. Posłuchajmy jej i dzisiaj. Niech to będzie nasze dzisiejsze rozważanie. Posłuchajmy. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus znowu zaczął nauczać nad jeziorem i bardzo wielki tłum ludzi zebrał się przy nim. Dlatego wszedł do łodzi i usiadł w niej na jeziorze, a cały tłum stał na brzegu jeziora. Nauczał ich wiele w przypowieściach i mówił im w swojej nauce: Słuchajcie, oto siewca wyszedł siać. A gdy siał, jedno ziarno padło na drogę i przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padło na grunt skalisty, gdzie nie miało wiele ziemi, i wnet wzeszło, bo nie było głęboko w glebie. Lecz po wschodzie słońca przypaliło się i uschło, bo nie miało korzenia. Inne padło między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je, tak że nie wydało owocu. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i wydały plon, wschodząc i rosnąc, a przynosiły plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. I dodał: Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. A gdy był sam, pytali go ci, którzy przy nim byli razem z dwunastoma, o przypowieść. On im odrzekł: Wam dana jest tajemnica Królestwa Bożego. Dla tych zaś, którzy są poza wami, wszystko dzieje się w przypowieściach, aby patrzyli uważnie, a nie widzieli, słuchali uważnie, a nie rozumieli, żeby się nie nawrócili i nie była im odpuszczona wina. I mówił im: Nie rozumiecie tej przypowieści? Jakże więc rozumiecie inne przypowieści? Siewca sieje słowo, a oto są ci, którzy są na drodze. U nich sieje się słowo, a skoro je usłyszą, zaraz przychodzi szatan i porywa słowo w nich zasiane. Podobnie zasiewem na gruncie skalistym są ci, którzy gdy usłyszą słowo, natychmiast przyjmują je z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. Potem, gdy nastanie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Są inni, którzy są zasiani między ciernie. To ci, którzy wprawdzie słuchają słowa, lecz troski tego świata, ułuda bogactwa i inne żądze wciskają się i zagłuszają słowo tak, że pozostaje bezowocne. Wreszcie zasiani na ziemię żyzną są ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają owoc trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny.
Oto słowo Pańskie. Długa i piękna Ewangelia, prawda? Ewangelia o tym, jak słuchamy. Jak słuchamy Słowa Bożego. Te tłumy, które szły za Panem Jezusem, chciały przede wszystkim doświadczyć tej mocy, która wychodziła z Niego. Wielu się cisnęło, chciało się Go dotknąć. Również słuchały słów, bo doświadczały pewnej mocy uwolnienia. Natomiast Pan Jezus, wsiadając do łodzi i oddalając się od ludzi, to też była pewna forma praktyczna, ponieważ dźwięk, głos rozchodzi się dobrze po fali, po tafli jeziora, ale w ten sposób jest to też jakiś symbol, że taką łodzią, łodzią Piotrową jest Kościół. W tym Kościele jest Chrystus, który naucza, który naucza wszystkie narody. Skierowane to nauczanie jest do wszystkich ludzi na całej ziemi. Ale się okazuje, że nie wszyscy są zdolni przyjąć Słowo Boże. Mimo to Słowo Boże jest skierowane do wszystkich, niezależnie czy są zdolni, czy są niezdolni przyjąć. Natomiast szczególnym, uprzywilejowanym miejscem, żeby to Słowo przyjąć, jest Kościół. Są apostołowie, jest możliwość zadawania pytania Chrystusowi i wtedy to Słowo rzeczywiście nabiera odpowiedniego środowiska i mocy, żeby mogło wydać plon. Pan Jezus dzisiaj mówi o siewcy, dziwnym siewcy, bo z reguły siewca idzie na żyzne, przygotowane pole i tam, gdzie powinien siać, sieje. A on sieje nie tylko na pole, ale sieje między ciernie, na jakieś skały, a nawet na drogę. Ktoś może powiedzieć, to bez sensu. Może dla nas bez sensu, ale Pan Bóg nie chce nikogo pozbawiać szansy nawrócenia. Tylko że rzeczywiście, jeżeli serce człowieka jest tak rozpędzone jak droga, tak pełno jest hałasu, pośpiechu, jest tyle różnych rzeczy do zrobienia i diabeł tylko mówi szybciej, szybciej, zakłada klapki na oczy, tak jak ten koń, który jest pociągowy, musi widzieć tylko to, gdzie ma iść, nie może się rozglądać dookoła, nie może się zastanawiać, zatrzymywać i myśleć. Wobec takich, kiedy Słowo Boże jest wrzucane, przylatują ptaki, czyli demony, i to Słowo Boże zaraz wydziobują. Może się okazać, że tacy ludzie nawet przychodzą do kościoła, są na mszy świętej, słuchają Słowa Bożego, ale kiedy wychodzą z kościoła, nawet nie pamiętają, o czym było Słowo Boże. Zły duch już w trakcie mszy świętej może wydziobać to Słowo. Człowiek sobie nie weźmie do serca. Z jednym uchem wpuści, drugim wypuści.
Przypowieść o siewcy zaczyna się od słowa słuchajcie. To jest tak, jak Pan Jezus zapytany przez jednego z uczonych w piśmie, które przykazanie jest największe, wtedy Pan Jezus odpowiedział tym właśnie tekstem z powtórzonego prawa, które później Żydzi sobie na czole w takich pudełeczkach nosili, filakteriach, na sercu, na ramieniu, nawet na odrzwiach, kiedy wchodzili do, do domów, to też były takie mezuzy i tam dotykali, całowali to słowo. Zaczynające się od słów hebrajskich Szema. Szema Izrael, słuchaj Izraelu. Bóg jest jeden, jest jedyny. Będziesz Go kochał całym sercem, całym umysłem. I rzeczywiście to słucha jest pierwszym przykazaniem. Nie można wypełnić innych przykazań, jeżeli się nie słucha. W zasadzie każdy grzech jest nieposłuszeństwem. W tym kontekście widzimy, że nawet dobry z naszej strony, wydawałoby się czyn, może stać się czynem grzesznym, bo może być nawet obiektywnie jakoś tam dobry, wytłumaczać można sobie, że wydaje się, że z tego będzie jakieś dobro, ale Bóg mówił, nie, nie rób tego, zrób coś innego. Ale zrobię po swojemu, to już będzie grzech nieposłuszeństwa. I Pan Jezus mówi o takim sercu zatwardziałym. Ta droga to jest bardzo twarde miejsce. Ludzie udeptali. Ludzie, raniąc drugiego człowieka, mogą spowodować, że jego serce stanie się twarde. Niezdolne do miłości, do słuchania. Tacy ludzie mogą być często cwani, mogą być dobrze w tym środowisku ułożeni, mogą się dobrze odnajdywać, ale nie będą potrafić tak naprawdę współczuć drugiemu człowiekowi. Będą twardzi. Pan Bóg może sobie poradzić z tą twardością, nawet ze skałą, bo w innym miejscu rzucone jest ziarno na skałę. I to są ludzie, którzy z radością przyjmują Słowo Boże. Święty Piotr właśnie został nazwany Piotrem, Petros, to od słowa greckiego Petra, znaczy skała. Jego serce było właśnie takie niestałe. Chętnie, radośnie przyjmował Słowo Boże. Panie, za Tobą pójdę na, na śmierć. Jeszcze tej samej nocy trzy razy się zaparł. Niestałe serce. Oczywiście to serce zostało później skruszone. Stało się bardzo takim dobrym gruntem, które wydało no, maksymalnie wielki plon. Plon nawrócenia i plon tych, którzy pod wpływem słowa świętego Piotra się nawracali.
Więc Pan Bóg nawet z taką glebą kamienistą może sobie poradzić, ale musi ją przeorać, musi ją skruszyć przez żal za grzechy, przez upokorzenie, przez różnego rodzaju niepowodzenia i cierpienia. Jest cierpienie samo w sobie nie ma ym, jakiejś wartości, natomiast użyte w celu nawracania się, w zjednoczeniu z Chrystusem, z Jego krzyżem, wtedy ma rzeczywiście moc kruszenia naszego twardego, pysznego serca. Inna sytuacja to już nie jest twarde serce, ale zagłuszone serce. Ciernie. Ciernie, które symbolizują przede wszystkim troski. Troski dnia codziennego i łudę bogactw, a także różne żądze. Człowiek, który słucha Słowa Bożego, ale ciągle jego myśli uciekają do tego, co czeka go w przyszłości, niepokoi się, zbytnio troszczy się, ciągle myśli, co to będzie, co to się stanie, taka troska cały czas. Albo na przykład myślenie o tym, jak tu pomnożyć pieniądze, żeby nie stracić, żeby... Czasem tak jest, że człowiek jak w hazardzie może być jakoś nałogowo przywiązany do pieniądza, chciwy. Święty Paweł napisał, że korzeniem wszelkiego grzechu jest chciwość pieniędzy. I wreszcie żądze, różne pożądliwości. Kiedy człowiek jest skupiony na jakiejś pożądliwości, jakiejś nieczystości, to Słowo Boże zaczyna być w nim zagłuszane. Słyszy, że Chrystus mówi nie cudzołóż, ale jakby ta pożądliwość zagłusza to Słowo. Staje się ono nieowocne. Człowiek nie pójdzie za tym Słowem, tylko pójdzie za pożądliwością. Również za chciwością, a także za tymi troskami, które odciągają nas od zawierzenia Bogu. Jakie jest lekarstwo na takie właśnie ciernie? Jak można je wyrywać? Właśnie poprzez podejmowanie takiej decyzji woli, że wszystkie troski oddaję Panu Jezusowi. Panie Jezu, Ty się tym zajmij. Wyrywam to z serca, nie zajmuję się tym, Tobie oddaję w Twoje ręce. Również jeżeli przychodzi taka łuda bogactw, chęć posiadania, chciwość, podziel się z kimś, kogo, kto czegoś nie ma. Lekarstwem na chciwość jest hojność, dzielenie się, dostrzeganie innych w potrzebie. Nie wreszcie żądze, pożądliwości. To miłość jest lekarstwem na takie żądze, bo miłość to jest jakaś moc, która pozwala powstrzymać się od używania drugiej osoby na rzecz służenia tej osobie.
Miłość to niepożądliwość. Miłość prawdziwa to jest z nadmiaru. Mam tyle miłości, że potrafię czekać, potrafię coś z siebie dać. Natomiast pożądliwość wynika z braku. Taka miłość z braku jeszcze nie jest miłością dojrzałą, tylko toksyczną. I będzie chciała taka miłość zawłaszczyć drugiego człowieka. Zawłaszczyć, posiąść, używać i przymuszać. I wtedy pojawiają się zazdrości. Człowiek ciągle jest niespokojny, niezadowolony, pełen pretensji, bo pożądliwość nigdy jest nienasycona. Natomiast miłość wprowadza pokój. Miłość, ta, którą opisał święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian w trzynastym rozdziale, miłość agape, bezinteresowna, to jest najwyższa forma miłości. To jest miłość, która nigdy nie zazdrości, nie szuka poklasku, gniewem się nie unosi, nie szuka swego, nie dopuszcza się bez wstydu, nie pamięta złego, wszystko znosi, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma. Nigdy nie ustaje. Wiara się skończy, nadzieja się wypełni, a miłość będzie wieczna, jest wieczna. Nigdy się nie skończy. To jest lekarstwo na pożądliwość. Dlaczego ci, którzy byli z apostołami, pytali Pana Jezusa o znaczenie tej właśnie przypowieści? Pan Jezus mówi, że mówi do wszystkich przypowieściach, a do nich mówi wprost. Dlaczego nie mówi wprost do wszystkich? Dlatego, że ci, którzy nie są uczniami Chrystusa, nie słuchają Chrystusa, tak naprawdę nie nawróciliby się. Bo oni tak, gdyby się zobaczyli, nie tyle przychodzili po to, żeby prosić o przebaczenie swoich grzechów, ale po to, żeby załatwić swoje codzienne sprawy. Na przykład choroby, jakieś problemy z demonami, po prostu kłopoty. Pan Jezus miałby być tylko i wyłącznie kimś niezwykłym, ale ktoś, kto będzie tylko te przyziemne sprawy załatwiał. Natomiast ktoś, kto staje się uczniem Chrystusa, wtedy wchodzi w mentalność Chrystusa. Chrystus przyszedł po to, żeby być barankiem Bożym, który gładzi grzechy świata. Przychodzi, żeby ten grzech świata, nasze grzechy, zgładzić. Ale to się dzieje wtedy, kiedy nasze serce się kruszy. Idąc do spowiedzi, potrzebujemy takiego żalu, który spowoduje, że serce nie będzie jak ta droga, pośpiesznie, szybko, albo jak te skały, że tylko tak na początku, a potem i znowu wracam do tego grzechu z powrotem. Czy zagłuszony różnymi troskami, kłopotami, czy chciwością, czy pożądliwością. Nie, mam stać się takim sercem skruszonym.
Święty Dawid w psalmie pięćdziesiątym pierwszym prosi o takie serce. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Sercem skruszonym Ty, Boże, nie gardzisz. Zmiłuj się nade mną grzesznikiem. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Tak pisał w psalmie pięćdziesiątym pierwszym król Dawid. Dzisiaj, chcąc, żeby być taką glebą, które, która wyda chociaż trzydzieści razy więcej tego słowa, bo my sami też jesteśmy dla innych ludzi słowem. Kiedy dajemy świadectwo, kiedy mówimy o tym, co Bóg uczynił w naszym życiu, jesteśmy owocem, plonem nawrócenia. Jesteśmy tym właśnie plonem, który mnoży to Słowo Boże. Trzydziestokrotnie, sześćdziesięciokrotnie, a może nawet stukrotnie. Pomyślmy dzisiaj, jakim jesteśmy teraz takim mm, polem, czy taką glebą, czy czasem nie jesteśmy drogą, czy skałą, czy nie ma w nas jakichś cierni, które nas kłują, które powodują, że mamy jakieś niespokojne myśli, czy miny złośliwe, czy się złości, złościmy. Pomyślmy o tym i prośmy właśnie o takie serce oczyszczone z tych wszystkich cierni, skruszone z tych wszystkich skał, żebyśmy się też tak nie, nie spieszyli jak na tej drodze, bo jest takie polskie powiedzenie, gdy się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. Więc czasem właśnie Pan Jezus mówi, zatrzymaj się, posłuchaj, słuchajcie. To jest najważniejsze słowo. Słuchaj, słuchajcie. Jeżeli przyjmę to słowo do serca, to ono będzie we mnie pracować, ono mnie przemieni, ono się wcieli w moje życie. Ktoś powiedział, że nie bez powodu człowiek został tak stworzony, że ma tylko jeden język, a dwoje uszu, właśnie po to, żeby dwa razy więcej słuchać niż mówić. Dlatego też kończę swoje gadanie. Zachęcam do przemyśleń w ciszy. Niech w tym wszystkim będzie Chrystus uwielbiony. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.